Dziś podpisaliśmy umowy na realizację dwóch nabrzeży z generalnym wykonawcą firmą PORR. Te umowy obejmują przebudowę nabrzeża Bytomskiego oraz nabrzeża Rudowego 3. Obie te umowy opiewają na wartość netto około 115 milionów złotych. Dzięki tej przebudowie otrzymamy 450 metrów bieżących nabrzeży o zwiększonych parametrach, o zwiększonym zanurzeniu statków, ponieważ głębokości zmienią się odpowiednio do 11,2 metra na nabrzeżu Rudowym i na nabrzeżu Bytomskim uzyskamy głębokość 10,2 metra. W obecnej chwili są to głębokości, które oscylują w granicach od 1,5 do 6 metrów średnio, maksymalnie do 10 przy nabrzeżu Rudowym. Musimy tutaj powiedzieć sobie, że te nabrzeża są w znacznym stopniu wyeksploatowane. Jeśli chodzi o nabrzeże Rudowe, to ono w tej chwili ze względu na stan nie jest eksploatowane. To jest konstrukcja, która została wykonana ponad 80 lat temu. Ona została oddana do użytkowania na przełomie lat 30. i 40. XX wieku i do tej pory przechodziła jedynie kosmetyczne remonty nadbudowy. W obecnej chwili nie jest eksploatowana, nie służy obsłudze jednostek, także te 232 metry otrzymamy na nowo w eksploatacji.